piętnastego marca na powiatowej krytej pływalni w Przysusze odbyły się szóste Indywidualne Mistrzostwa Szkół Powiatu Przysuskiego w Pływaniu, zorganizowane przez Starostwo Powiatowe w Przysusze, Powiatowe Centrum Sportu i Rekreacji, Zespół Szkół numer dwa imienia Ludwika Skowyry oraz Zakład Płytek Ceramicznych Klinkier Przysucha. W zawodach udział wzięli uczniowie ze szkół podstawowych, gimnazjum oraz szkół średnich z terenu powiatu. Do rywalizacji przystąpiło stu pięćdziesięciu dwóch zawodników, tocząc walkę w stylu grzbietowym, dowolnym i klasycznym. Najlepszymi w kategorii szkół podstawowych okazali się
I prosimy o oklaski. Prosimy o oklaski. Gratulujemy i prosimy o oklaski. I prosimy o oklaski. Dziękuję. Gratulujemy i prosimy o oklaski. Oklaski.
Po dekoracji klas podstawowych do rywalizacji przystąpili zawodnicy gimnazjum oraz szkół średnich. Start zawodników do konkurencji w stylu dowolnym i klasycznym odbywał się z wody, jak i ze słupków startowych. Najlepszymi w tegorocznych zawodach okazali się.
I prosimy o oklaski.